Witam, witam serdecznie wszystkie drogie, kochane osoby ze znakiem wagi w swoim horoskopie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, kochani. No i kto jak nie Wy, Wasz dom, Wasz siódmy dom w horoskopie to jest właśnie dom związków, partnerstwa. Więc zobaczmy, co tam u wag słychać u Was, kochani. Czytanko będzie nie takie, że jutro spotkacie kogoś na zakręcie i bruneta wieczorową porą, bo nagle co wszystkie wagi spotykają wieczorową porą bruneta. Tu jest bardziej coś takiego dla przemyślenia, co w związkach, co u osób, które są same. Taki impuls chcę Wam dać do tego, żeby przy okazji tych walentynek, dosłownie przy okazji tych walentynek, o czymś sobie przemyśleć, coś sobie zauważyć, poprawić, a nie jak te walentynki spędzicie, bo każdy z Was spędzi to na różne sposoby. Natomiast co to może Wam przynieść, to jest, będzie dosyć ciekawe i to chcę właśnie dla Was w kartach sp- sprawdzić. Bardzo serdecznie Wam, kochani, dziękuję za Waszą obecność, za Wasze łapki, subskrypcje, komentarze. Dziękuję Wam za wspieranie mnie w postaci chociażby tutaj kanału Wesprzyj, Wesprzyj, ale też i postawionych kaw, buy coffee. Wszystko do mnie macie w każdym jednym opisie filmu, więc zapraszam, kochani. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam i mam nadzieję, że te walentynki dla każdego będą wyjątkowe, po prostu jakkolwiek byście jej nie spędzali. A ja już patrzę, co dla wagi, co dla wagi przy okazji walentynek oczywiście, przy okazji walentynek, co dla wagi w miłości, w związkach i u osób, które są same. Co powinnam przekazać? No to zobaczmy, kochani. Co powinnam przekazać, zaraz się dowiemy. Energia miłosna dla wagi. No i mamy tutaj króla, kochani, kielichów, więc są emocje, jest tutaj wszystko w związkach. No i to jest to, o czym mówiłam. Co trzeba przepracować w związku? No i zobaczcie, już mamy pierwszą kartę, karta sprzeczek, kłótni, takiego szarpania się między sobą. Jak on, ona, czyli wasz partner, partnerka, mąż, żona, widzi wasz związek, jak on go postrzega albo ona. I rada, wskazówka dla ciebie, droga Wago, co dalej zrobić z tą relacją, jak to można jeszcze wszystko poukładać sobie. Dla osób, które są same, samotne, single, jak tam wolicie, kochani, co trzeba przepracować w sobie, drogie wagi, single, jak postrzegacie miłość i co możesz zrobić, aby tą miłość do siebie przyciągnąć. Kochani, świeczuszkę sobie z moim czarnym kotem tutaj bym wywaliła. Zobaczcie, jaką mam fajną świeczkę z kocurem, pumą.
Dobrze, kochani, karty mamy rozłożone, skupmy się w takim razie. Siódemka kielichów na spodzie. Yy, czyli taka yy, energia yy, wyobrażania sobie czegoś, bujania trochę w obłokach, fantazjowania, ale jednocześnie braku sprecyzowania, braku jasności umysłu i też powiedziałabym takiego niezdecydowania i nieumiejętności określenia, co w tym związku jest dla Was ważne, bo jednego dnia jest ważne to, że wasza połówka na przykład pracuje, a drugiego ważne, a drugiego dnia może być ważne, że już nieważne, czy pracuje, ważne jest to, czy mnie przytuli, a trzeciego dnia nieważne, czy mnie przytuli, czy pracuje, tylko ważne jest, żeby, nie wiem, naprawił mi koło w samochodzie, a on tego nie robi. I tak dalej, i tak dalej. Więc tu yy, <laughs> na dzień dobry dla mnie ta energia właśnie pokazuje takie właśnie niezdecydowanie, takie trochę wyobrażanie sobie, yy, jakby to miało wyglądać, bo gdzieś w filmach, serialach, no to jest taka nasza zguba. Wiecie co, ja też bardzo lubię romanse, uwielbiam romantyczne filmy, romansidła takiego typu. Ja za dziecka czytałam te harlekiny wszystkie, mm, po cichu oczywiście, bo to yy, treści nie były takie nieraz takie aż yy, takie dla dzieci, ale podkradałam je, bo to były takie czasy, ktoś kto, kto wie, to o, o czym mówię. Ja to lubiłam i lubię to do dzisiaj, ale wiem, że to troszeczkę nam skrzywia tą rzeczywistość. Wiecie, bo rzeczywistość bywa czasami podobna, ale bardzo często wymaga to olbrzymiej pracy nad sobą. Nie już nie nad związkiem, na samym początku nad sobą, bo wtedy dopiero te związki są zupełnie inne. Oczywiście dla niektórych jest to też praca nad samym związkiem, nad samą relacją, ale najpierw trzeba zacząć też od siebie. No i właśnie, ten król kielichów, energia, energia ym, miłości dla Was. Oczywiście jest tej miłości tutaj u Was dużo. Jest miłość, która jest i w Was, ale też i w osobach, które są koło Was. W Waszym przypadku może to być mąż, żona, oczywiście, bo tutaj karty są du- dualne, ale też może to być po prostu ym, takie... taka energia, która mówi o tym, że jest gdzieś w Was to uczucie, że ono się będzie kręciło koło Was. To jest taka ta empatia, ta dobroć, która, wiecie, być może czasami jest chowana, może wy chowacie te uczucia, może nie umiecie ich okazywać, może nie umiecie ich przyjmować też, to jest też bardzo ważne, co teraz powiedziałam. Więc albo tak, albo tak. Natomiast ona jest, ona jest gdzieś w Was i gdzieś jest bardzo zapomniana i ona się do Was uśmiecha teraz tutaj, tak? Przypomnijcie sobie to uczucie, tak? Nie te motylki w brzuchu, to jest błąd, kochani, bo zakochania, miłość to są dwie różne rzeczy. My nie mówimy tutaj o chemii, o wybuchu tych wszystkich tutaj hormonów, które wystrzeliwują jak fajerwerki na Sylwestra i te wszystkie estrogeny, wszystko to fruwa w nas, że my w ogóle powinniśmy, jak to powiedział jeden z psychologów, uwielbiam go, Rutkowski właśnie, że powinniśmy iść na L cztery wtedy, w tym początkowej fazie zakochania, bo człowiek chodzi ogłupiały.
Przykładem tego jest bardzo często to, że nie, nie działa y, oczywiście y, ten układ, gdzie każdy, nie wiem, potrafi schudnąć w trzy kilo, bo się zakochał, prawda? Y, y, gdzieś tutaj to, y, to tak na nas działa. Y, ale to nie o to chodzi, kochani. Tu chodzi o obudzenie w sobie tej miłości takiej partnerskiej, takiej wyrozumiałej, takiej empatycznej, takiej, takiej, gdzie wiecie, którą mamy chyba, może to będzie głupie porównanie, a może nie. Zdecydujecie sami, jak, jak to od, jak to odczuwacie, ale które mamy bardzo często, może nawet nie do dzieci, bo to trochę inaczej jest, ale do zwierząt, do własnego pieska, kotka, myszki, kala, tego, papuszki, tam nie wiem, kogokolwiek tam, jak co macie, tak? Prawda? To jest takie coś, to jest taka miłość, która właśnie nie wystrzeliwuje tych fajerwerków. I to jest tu u was pokazane. Gdzie wy to macie, drogie wagi? Gdzie to się was tam poskręcało? No pomyślcie o tym. No bo co w związkach? W związku z tym, tak? Jak powiedziałam, to co trzeba przepracować w związku, sposób komunikacji. A przecież właśnie wy jesteście dosyć takim znakiem łagodnym, gdzie dla was to partnerstwo jest bardzo ważne, ale właśnie ta komunikacja siada. Siada komunikacja, czyli wyrażanie tych emocji. Tych złych, które się pojawiają, ale też tych dobrych. A nawet bym powiedziała, że złe, to jeszcze jesteście w stanie, w stanie ym, yy, uzewnętrznić z siebie, pokazać fochem, odsunięciem, krzykiem, kłótnią, czymkolwiek. Ależ proszę bardzo, to wam przyjdzie bardziej łatwo. Ale już te emocjonalne takie zakręty, gdzie trzeba się wysilić i z siebie coś dać, no tu już niekoniecznie. I przy okazji tych walentynek, bo zaznaczać to będę cały czas, to nie są, to nie jest czytanie stricte na walentynki, tylko co cię czeka w tej miłości właśnie. To ma być takie czytanie, co cię dalej będzie czekać. To masz uzyskać informację, co dalej się może wydarzyć. To właśnie to jest to, co masz przerobić w sobie, tak? Próbować przepracować w związku sposób komunikowania się, nie czepiania się wszystkiego, patrzenia poprzez empatię i zrozumienie, że nie wszyscy jesteśmy tacy sami. I przy tej karcie zawsze to powtarzam. Wolisz mieć rację czy relację? Tak? Więc to jest bardzo ważne teraz to, co powiedziałam, dlatego że bardzo wiele osób wybiera tą rację i prze, do przodu, do przodu. Ja też swojego czasu bardzo często w tą stronę szłam. Oczywiście każdy się uczy. Ja też ciągle szukam informacji, wiedzy. Książki są moim takim dobrym przyjacielem, które pomagają mi zrozumieć wiele rzeczy. Dzięki nim też dla Was napisałam Dziennik Świadomej Miłości.
świadomych myśli. Macie tam na film, filmiki na shortach, wszystko to jest na playlistach. Właśnie po to, bo to ja też kiedyś byłam w tym miejscu. Więc w każdym bądź razie, kochani, do przepracowania macie sposób komunikowania się, panowania nad emocjami, ale teraz tak, albo będą tu wagi, które wyjątkowo może macie gdzieś tam w ascendencie lwa czy barana, gdzieś możecie po prostu, czy lwa no, najczęściej, gdzieś możecie wybuchać, albo wręcz na odwrót. Może tak być, że właśnie będziecie próbować nic nie robić z tym, omijać to wszystko, aż ta druga strona wybuchnie i wtedy macie gotowca, bo już nic nie musieliście robić, bo to ta druga osoba sprowokowała to, bo wy nie potrafiliście z tego wydusić nic. Więc to macie do, przepro- do przepracowania w swoich związkach. Jak was widzi wasza druga, o właśnie, znowu się nacięłam na to, uwaga, bo nie chcę mówić druga połowa, bo nie jesteśmy połówkami, tylko jesteśmy pełnią i całością. Więc jak to widzi twoja partnerka czy partner, mąż, żona? Jak ciebie widzą, droga wago? Otóż yy, widzą cię właśnie, troszkę zabrzmi to niemiło, uwaga. No ale tak trochę jest, dziewiątka pentakli, troszkę zapatrzona w siebie. Troszkę mm, taka osoba, która jest bardzo skupiona na materii, na tym. Y, oczywiście zobaczcie, jak to jest fajnie pokazane. Naszyjnik jest w kształcie serduszka. Malutki, ale co się liczy? Tak? Że tutaj gdzieś ta kasa, materia, to jak ktoś was postrzega, ym, tak, tutaj. I to jest bardzo ważne, widzicie też dla was tutaj, więc tak ten wasz partner, partnerka widzi, że dla was ważniejsze jest zewnętrzne aspekty, materialne aspekty, a nie te uczuciowe. Takie małe serduszko, jak założymy, to myślimy, że co, aha, dobra, żeby nie było, że ja nie mam męża, czy tam partnera, że ja nie kocham. Nie, no kocham, przecież mam naszyjnik z serduszkiem, to przecież wszystko jest gitara, tak? A teraz to już mogę się skupić na sobie. Więc tak was właśnie postrzega wasza y, druga strona y, waszego związku, jako osoby, które są skupione na materii, na przede wszystkim na jakichś wygodach, na sobie, a nie na tej głębi w tej, tej relacji, bo zobaczcie, rada wskazówka dla was, drogie wagi, co za tym idzie dla waszego związku, jest karta Księżyca. Hmm. No i zobaczcie teraz, karta Księżyca, po pierwsze nie życie w jakiejś iluzji, po drugie słuchania swojej intuicji, ale po trzecie przestańcie przede wszystkim ograniczać się. Ym, bo ta iluzja i bycie w tym jakimś takim mm, innym świecie, wyobraźni, tak jak mówiłam tutaj o siódemce kielichów, prowadzi was zupełnie w złą stronę. Poza tym jest to karta też lęku, tak jakbyście się blokowali przed czymś, bojąc się, nie wiem, reakcji innych ludzi na to, jak wy się zmienicie, że dla was nagle materia przestanie mieć znaczenie, a zacznie mieć znaczenie zupełnie coś innego, albo co pomyśli twój partner, partnerka. Jakieś takie macie lęki, obawy i przykrywacie to właśnie takimi blokadami różnymi, więc tutaj ja bym powiedziała tak, odblokujcie się, wyjdźcie z tej bańki przede wszystkim, z tej iluzji, z tego takiego zakrzywiania trochę tego związku, bo wydaje mi się, że tutaj nie taki diabeł straszny, jak go malujecie. Tu wystarczy po prostu wyciągnąć tą miłość na wierzch i ten związek naprawdę może jeszcze fajnie wyglądać. Co do i odblokowania się oczywiście, co do singli, kochane wagi, no to moje drogie, kochane single, co trzeba przepracować w sobie? Jesteście sami, samotni, samodzielni, jak tam wolicie się nazywać. Co należałoby przepracować? Otóż prawdopodobnie, bardzo lubię tą królową denarów, prawdopodobnie obszar zawodowy albo przynajmniej jakiś związany z pasją czy ze sobą macie ogarnięty, czyli tutaj bardzo, bardzo się skupiliście na sobie, na swoim rozwoju, być może po prostu się gdzieś zaczęliście głębiej zaglądać do siebie. Bardzo fajnie, ale znowuż muszę to przy, przytoczyć, że mimo to, że waga jest taką, właśnie takim znakiem, który jest znakiem związków, relacji, to do przepracowania macie właśnie to, że być może skupiacie się w pojedynkę na czymś, tak? Chcecie robić wszystko pojedynczo, w związku z tym nie macie korelacji z innymi ludźmi, bo wydaje wam się, że wy, być może wy to zrobicie lepiej, tak? I też nadal jest tu informacja, że skupiacie się na materii, na tym swoim właśnie wyobrażeniu życia. I okej, jeśli nie interesuje was uczucie, związek nie jest wam potrzebny, będzie to super, nie to nie, to to jest bardzo dobre, to co teraz powiedziałam, że się skupiacie na sobie, na rozwoju, na rozwoju własnej, własnej pasji, biznesów i tak dalej. To jest wtedy cudowne. Natomiast jeśli, a takie osoby znam z prywatnych spotkań, pozdrawiam Was zresztą bardzo serdecznie, kochani, i wiecie, jak to, jakie są Wasze tutaj gdzieś zagwozdki, powiedzmy, to wiecie doskonale, że wiele osób pyta właśnie kiedy. Czy to w ogóle się zdarzy? Czy ja w ogóle mam na to szansę, bo mam lat pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt, tak? I tak dalej. Więc jeśli jesteście w tej grupie osób, no to nie możecie ciągle siedzieć i uciekać już wiecznie w tą swoją pasję, bo jesteście w tym zamknięci. Wibrujecie tylko na określonym poziomie, nie skupiając się na niczym innym. Bo zobaczcie, jak postrzegacie wy miłość. No dobrze postrzegacie. Dziesiątka kielichów. No chcecie mieć tą rodzinę, może niektórzy nawet jeszcze dzieci, jak nie dzieci, to może jeszcze jakieś wnuki, bo macie już dzieci z jakichś związków, relacji, a jesteście samotni. A może chcecie mieć jeszcze dzieci właśnie, bo jesteście w takim wieku, nazwijmy to z numerologii produktywnym, to ym, dobrze postrzegacie miłość, chcecie tego domu i tu się wszystko zgadza, jeśli chodzi o wasz związek, o waszą, o wasz, nie wasz związek, przepraszam, tylko o wasz znak. Waga to są związki, relacje, to jest ta spójność, tak? I tutaj jest bardzo wszystko fajnie wygląda, tak? Więc jeśli rzeczywiście na to czekacie, to rada wskazu- wskazówka, jak możesz tą miłość przyciągnąć do siebie, zobaczcie. Odwróć się.
Karta wisielca. Rozejrzyj się. Przestań oszukiwać samą siebie, oszukiwać samego siebie. Przyjrzyj się na to, co robisz, jak wygląda twoje życie z innej perspektywy. Odblokuj się i rusz się do przodu, bo nic nie robisz w tym temacie, jak wspomniałam wcześniej. Chciałbyś, chciałabyś, ale jesteś skupiona na materii. Dom, dzieci, może wnuki, a może nie masz ani dzieci, ani wnuków, to może masz pracę, karierę, to może masz pieski, kotki, świnki, kurki i cokolwiek innego. I tak po prostu dzień za dniem próbujesz się oszukać, że nie chcesz tej miłości. Że ci jest niepotrzebne w ogóle i ty nie potrzebujesz. Więc jeszcze raz powtarzam, jeśli tak jest naprawdę, że nie czujesz, że masz taką, nie, nie czujesz tej potrzeby, czujesz się spełniona i pełna w stu procentach albo pełny w stu procentach, to bardzo dobrze, bo to oznacza, że po prostu jesteś na takim etapie życia, a nie innym. Tylko masz się przyglądać sobie, czy rzeczywiście to ci nadal odpowiada cały czas. Ale jeśli jesteś tą osobą, która próbuje się oszukiwać, że nie, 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 ja nie potrzebuję, ale fajnie by było pójść na spacer, obejrzeć film, złapać się za rękę albo herbatkę, żeby ktoś podał, ale próbujesz to przykryć milionem zajęć i w ogóle, że ty jesteś samodzielna, samodzielny, a co najgorsze, może nie najgorsze, świadomie wiesz, że bardzo tego chcesz jednak, ale uciekasz, bo nie wiesz, co się, że to się nie przydarza, no to właśnie zmień taktykę, zmień sposób myślenia, zmień sposób działania, wyjdź z tej swojej takiej, z takiego swojego bezruchu, przyjrzyj się, jeszcze raz powtarzam, sobie, swoim działaniom, postępowaniu, tym, co mówisz, tym, co myślisz, bo może to ma znaczenie, może źle myślisz o, o, o tej, o tej płci, z którą chciałbyś, czy chciałabyś być, tak? Więc te walentynki niech będą, kochani, dla Was takim czynnikiem, który mówi o tym, że przede wszystkim dla singli, o tym, że warto jest czasami przyjrzeć się, jak to nasze życie uczuciowe wygląda. Czy rzeczywiście mamy w sobie tyle empatii, żeby dać i miłości, żeby dać ją innym? Czy rzeczywiście to, co do tej pory było uważane, że ja chcę, żeby mnie ktoś kochał, to jest właśnie to, czego wy tak naprawdę chcecie? Bo nie da się kochać kogoś, jeżeli sami się nie kochacie. Sami się nie kochacie i chcecie, żeby ktoś was pokochał. Nie da się tak. Jeżeli nawet takie macie złudzenie, to nie jest to prawdziwa miłość, bo nie macie tej energii, nie wibrujecie na tym samym poziomie. Więc właśnie dlatego może warto by było się przyjrzeć sobie, ruszyć się w końcu i wykorzystać ten czas, kiedy być może jesteście sami, żeby zrobić pracę ze sobą, bo nam się ciągle wydaje, że to te drugie osoby, które potencjalnie miałyby być naszymi partnerami, to z nimi coś jest nie tak. Nie, z nimi jest tak. To wy przyciągacie takie osoby, żeby być o tym przekonanym, że oni są nie tak, bo to oznacza cały czas jako lustro, że macie coś do przerobienia.
Jeśli ten dzień rzeczywiście spędzacie sam, sami, a może z przyjaciółmi, może ze znajomymi, a może te, przy telewizorze, a może na spacerze, jakkolwiek, gdziekolwiek, życzę Wam, kochani, żeby był to cudzie, cudowny wieczór, ale ten Walenty to jest, kochani, wiecie, tak jak z każdymi innymi takimi ym, dniami, yy, kochać powinniśmy każdego dnia, yy, miłość powinniśmy mieć w sobie, uczyć się jej przede wszystkim, bo to jest bardzo trudne, jeśli ktoś był zablokowany, miał takie przekonania, paradygmaty, gdzieś to wyniesione z domu, gdzieś nienauczone, może nie tyle nienauczone, bo my jesteśmy dorośli, możemy się sami nauczyć, to, to jest takie zrzucenie odpowiedzialności, mnie nikt nie nauczył, to wiecie, no samochodem jeździć też się nikt nie nauczył, matka z ojcem, za przeproszeniem, a jak jesteś dorosła, to się chcesz iść nauczyć, tak? Możesz się nauczyć pływać, jak masz pięćdziesiąt lat i nie ma tutaj nic wspólnego z tym, że mama cię nie nauczyła i tata, tylko my tak zganiamy na, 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 na wszystkich innych. Sama też to kiedyś robiłam, dlatego mówię Wam to z pełną odpowiedzialnością. Bierzmy tutaj sprawy w ręce i życzę Wam, żeby ten dzień był dla Was cudowny, jakkolwiek go nie spędzicie i, i pamiętajcie, niech ten dzień Święty Walenty będzie każdego dnia. I życzę Wam, żebyście spotkali tą osobę, która rzeczywiście będzie się z Wami mogła tą miłością wymieniać, a nie tylko dlatego, żebyście na nią czekali, żeby ktoś ją Wam dał. To chodzi o to, żebyście Wy mieli jej na tyle dużo, żeby dzielić się nią z innymi. I ja się dzielę z Wami swoją miłością, wysyłam Wam serducho dla każdego z Was z osobna i wszystkim razem. Pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkie osoby z tego znaku, głównie też osoby, które poznałam prywatnie i mojego brata również, który tutaj jest moim fanem na kanale. Więc braciszku, życzę Ci cudownego dnia Świętego Walentego, żebyś spędził go w radości, a ja jestem spokojna i przekonana o tym, że właśnie taki ten dzień pełen uśmiechu i miłości będzie. Więc wszystkiego dobrego dla Was wszystkich, kochani, Wam życzę. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!